Choć gry wideo uważane są za rozrywkę, niekoniecznie muszą być zabawne. Jeśli jednak, siadając przed monitorem, liczycie na beztroską zabawę i chcielibyście się trochę pośmiać, zapraszamy do naszej topki gier humorystycznych z premierą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Śmiech to zdrowie, a zatem warto wykorzystać każdą możliwą okazję do tego, by o nie zadbać. Gry humorystyczne mogą się kojarzyć z jakimiś niewielkimi produkcjami, jak choćby dwie części Sąsiadów z piekła rodem, ale i bazować na mocnej licencji, czego dowodem jest seria South Park. Warto przyjrzeć się zatem, co takiego zaplanowali dla nas twórcy w tym roku i które z powiedzonek odnajdzie tu swoje potwierdzenie. Jest się z czego pośmiać? Czy może śmiech przez łzy? Na te pytania znajdziecie odpowiedź w naszej topce. Zapraszamy. Idiots’ Fantasy. Premiera w czerwcu. Gra, która zgodnie z opisem ma uchylać się wszelkim konwencjom. Trudno jasno przedstawić jej zasady, gdyż zgodnie z zapewnieniami twórców mogą one być stale modyfikowane. Mamy tu do czynienia z roguelike'iem, w którym najistotniejsze jest szukanie ksiąg z zasadami. To one mają zmieniać obowiązujące prawa i nadawać rozgrywce inną dynamikę. Prison Architect dwa. Premiera trzeciego września. Jesteście fanami budowania przestrzeni w serii The Sims? A co powiecie na zaprojektowanie więzienia? Prison Architect dwa jest rasowym city builderem, ale ze względu na zabawną konwencję i podejście do tematu może być również źródłem radości i odskocznią od codziennych zadań. Naszym celem będzie nie tylko zatroszczenie się o to, by więzienie dobrze wyglądało, ale również by nikt z niego nie uciekł. Nasi podopieczni mają bowiem masę ciekawych pomysłów. Produkcja jest dostępna już w preorderze, a zagrać w nią będzie można na początku września. Analogia między datą wydania gry o więzieniu a rozpoczęciem roku szkolnego nie jest przypadkowa. Simon the Sorcerer Origins. Premiera we wrześniu. Powroty do znanych marek bardzo rzadko wypadają średnio. Zazwyczaj albo wpasowują się w gusta graczy, albo są zaledwie odgrzewanymi kotletami, mocno wciskającymi nasz przycisk z napisem Giereczkowa nostalgia. W tym roku czekają na nas początki przygód Szymona Czarodzieja. Prequel znanej i lubianej gry pozwoli nam wcielić się w protagonistę i poznać jego młodzieńcze lata. O tym, czy Szymek nas oczaruje, dowiemy się jeszcze w tym roku.
Deer Hunt. Premiera w trzecim kwartale. Temat polowań sam w sobie jest mocno kontrowersyjny. Jednak oddzielając rzeczywistość od wirtualnej rozrywki, można dostrzec, że okazuje się wdzięcznym tematem do gry. Nasz bohater zostaje wysłany przez króla, by upolować najwspanialszego jelenia w całym królestwie. Okazuje się to dużo prostsze w teorii niż w praktyce. Oprócz głównej misji czeka na nas masa zadań pobocznych i to właśnie w nich znajduje się potencjał na gagi i inne śmiesznostki. Bardzo przyjemny jest pixel art, w którym powstała produkcja, ale o tym, czy będzie się w nią równie przyjemnie grało, co na nią patrzyło, wypowiecie się sami, jeśli oczywiście po nią sięgniecie. Rich Dad Simulator. Symulator bogatego ojca to klasyczna przygoda od finansowego zera do bohatera. Wcielamy się we właściciela sklepu, którego głównym zadaniem jest rozwinięcie biznesu. Praca w przybytku to jedno, ale czeka nas także uczestnictwo we wszelkiej maści wydarzeniach, które mogłyby podnieść prestiż nasz oraz sklepu. Już z końcem roku będzie można ocenić, czy warto zawalczyć o siebie i rozwijać się w biznesie, czy może lepiej urodzić się bogatym i po prostu coś odziedziczyć. Tavern Keeper. Jeśli nudzicie się niczym mopsy w oczekiwaniu na zamówione danie, ta gra pozwoli Wam odkryć, że praca w usługach to nie jest taka prosta rzecz. Wcielicie się w niej w zarządcę tawerny. Na waszej głowie będzie utrzymanie tego przybytku, dbanie o satysfakcję klientów i pracowników, a także mniej istotne sprawy estetyczne. W sam raz dla fanów Simsowego dodatku Własny biznes. Be My Mom. Maternity Simulator Take Care of Your Child. Premiera w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Macierzyństwo to piękna, ale i poważna sprawa. Bardziej kojarząca się z samą radością niż humorem. Mimo to gra o tej tematyce z pewnością poza walorami edukacyjnymi przedstawia także opiekę nad dzieckiem z pewnym przymrużeniem oka. Rozgrywka po porodzie polega na wykonywaniu zadań związanych z piastowaniem malucha, karmieniem, przewijaniem, dbaniem o higienę. Trudno ocenić, na ile taka przeprawa miałaby przygotować przyszłe mamy, a na ile ma je zachęcić, ale na pewno pomysł jest ciekawy. Może także zwrócić uwagę fanów wszelkich gier Simsopodobnych. Dokładna data premiery nie jest znana, ale wiadomo, że będziemy mogli zostać matkami jeszcze w tym roku. Bearnard. Premiera w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Gry słowne są super. Ta gra za grę słowną właśnie ma plus na starcie.
Jednakże, zwracając się ku ważniejszym elementom produkcji, może go zdobyć także za całokształt. Otóż wcielamy się w tytułowego bohatera, misia łucznika, który przemierza kolejne plansze i ma wykonać swoją misję. Nie wiemy jeszcze jednak, co to za zadanie. Polski autor skorzystał z wielu rozwiązań. W grze znajdziemy elementy platformowe, znane z karcianek, czy choćby wykorzystanie fizyki w walce z przeciwnikami. Całość ma być okraszona bardzo specyficznym humorem bohatera, przywodzącym na myśl podobnego misia z filmu Ted. Premiera planowana jest na ten rok. Jeśli jednak gra bardzo Was zainteresowała, możecie spróbować swoich sił, pobierając bezpłatną wersję demonstracyjną. Exhausted Man. Wcielamy się w postać wycieńczonego i umęczonego życiem człowieka. Zmagamy się z zadaniami dnia codziennego, takimi jak odkładanie rzeczy na miejsce czy przemieszczanie się w niewielkich odległościach. Wszystko to dzieje się, gdy leżymy, ponieważ nie mamy sił na to, by wstać. Całość faktycznie wygląda komicznie, obecnie jest dostępne demo produktu. Campus Life. Premiera w dwa tysiące dwudziestym czwartym. To kolejna gra symulacyjna stawiająca na humor. Jak sam tytuł wskazuje, umożliwi nam powrót na studia. Ewentualnie pójście tam, jeśli sięgną po nią młodsi gracze. Oczywiście z naciskiem na to, co najlepsze. Mniej nauki, więcej pobocznych aktywności. Grafika prezentuje się bardzo ładnie, a sami twórcy przekonują, że zaimplementowane mechaniki dadzą nam sporo satysfakcji. Jeszcze w tym roku będziemy mogli krzyknąć sprawdzam. Trudno powiedzieć, czy któraś z gier z naszego zestawienia faktycznie pozwoli nam na odstresowanie się i zapewni śmiech niczym w sitcomach. Wiele z nich to produkcje niszowe, które humorem mogą próbować ukrywać braki w innych mechanikach. Jakkolwiek by jednak patrzeć, warto pewnie dać im szansę i przynajmniej część z nich przetestować.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za Waszą uwagę. Jeżeli podobają Wam się nasze materiały, subskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco. To małe kliknięcia dla Was, ale wielkie dla Grajmerek. Zapraszamy Was również do śledzenia naszej strony, grajmerkowego podcastu oraz social mediów. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu.